Sponsorem odcinka jest giełda MEXC, która oferuje zero procent prowizji na wszystkich parach walutowych, tysiąc pięćset tokenów, dźwignię do dwustu razy oraz wysoką płynność. Promocja jest ograniczona w czasie, jednak rejestrując się z linku możesz utrzymać część swojej zniżki dożywotnio.
Serdecznie, z tej strony Crypto Anonym, zaczynamy szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii, standardowo nie porady inwestycyjne i, i małe sprawy organizacyjne, moi drodzy. E, tutaj pousuwałem wam reklamy ze środka filmów, wyrzuciłem też moje reklamy ze środka filmów i przyspieszyłem wam reklamy na początku i końcu filmów, żeby tutaj partner był zadowolony, ale wy także, żebyście nie musieli tutaj słuchać te osoby, w szczególności co oglądają już kilka razy z rzędu. Dodatkowo reklamy te YouTube'owe są wyłączone już dość dawno, mm, także zostawione są tylko te na początku i końcu filmów, aby pozycjonowanie tutaj nie zostało zmiażdżone, bo na pewno pozycjonowane filmy są lepiej, kiedy są w nich wyłączone reklamy, ale w środku, żebyście wam nic nie przeszkadzało, zostało wszystko powyłączone. No i teraz lecimy! I lecimy! Bitcoin dwadzieścia dziewięć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem dolarów jest praktycznie na zero w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Ether podobnie tysiąc osiemset czterdzieści jeden dolarów, to praktycznie tam trzy dziesiąte procenta na plusie. Zobaczmy, co najlepiej sobie poradziło. No i widzimy tutaj projekty od Ryśka odbijają troszeczkę. Tutaj mamy po dziesięć procent na PulseChainie, na Hexie osiem i pół procenta, X D C Network trzynaście procent. Jednak, e, te tokeny podbijały po trzydzieści do czterdziestu procent, więc jak ktoś tam dołek złapał, to, to tam mógł troszeczkę sobie straty zredukować, można by było tak powiedzieć. Mm, co dalej? Przechodźmy sobie, co najgorzej sobie radzi. F T X token pięć procent na minusie, S U I cztery czterdzieści pięć i Synthetix Network cztery trzydzieści trzy. Ogólnie jesteśmy w takim maraźnie, trendzie bocznym. Nie widzimy tutaj jakiegoś, e, konkretnego kierunku. Bitcoin się przykleił do dwudziestu dziewięciu tysięcy, ale to jest dobra wiadomość, ponieważ w takim okresie akumulacji, kiedy nie ma wielkich dumpów w dół, to pokazuje nam, że podaż jest odpowiednia. Nie jest tak, że co chwilę spadamy w dół i musimy tą cenę bronić. Jak dla mnie trzydzieści tysięcy to może być takie wcześniejsze sześć tysięcy, tam też była ta cena dość długo przyklejona, potem dopiero do dziesięciu gdzieś poszliśmy. W tamtym cyklu oczywiście. Zobaczmy sobie, co tutaj było najwięcej wyszukiwane i widzimy Curve DAO. To za chwilę wytłumaczę, myślę, że większość wie, o co chodzi. S U I i WorldCoin, tutaj się nic nie zmieniło, a najwięcej wizyt ma Bitcoin, Solana i Litecoin. Litecoin to też oczywiście po halvingu. No i tutaj widzimy, Bitcoin się zbliża tak jak cały czas do tej linii, linii oporu, trendu, które zostało wyznaczone po wybiciu dna.
Zobaczymy, w którym kierunku pójdzie. Jest, wydaje się to być silny wykres, tak? Jak dla mnie, jak ja na to patrzę, jak Bitcoin spadł na przykład niecałe tysiąc dolców i się trzyma dalej na tej mm, powierzchni, podaż jest cały czas wybierana. Dla mnie to jest dobra, pozytywna informacja. Do tego nam dolar się umacnia. To do całego rynku mogłaby być negatywna informacja, ale dla posiadaczy krypto jest pozytywna, no bo mnożycie dolary przez ilość swoich bitcoinów. Mm, tylko że to, jeżeli będzie się nam umacniał dolar, to rynki będą miały ciężej, żeby iść do góry, ale to jest takie bardziej odreagowanie po spadkach niż jakieś większe umocnienie. Cały czas jesteśmy w linii tutaj trendu spadkowego na dolarze i tu dość takiego grubego, mocnego tego trendu. Tą linię to nawet możemy tak bardziej położyć. Mm, więc na razie nic nadzwyczajnego tutaj się nie dzieje. No dobra, moi drodzy, lecimy sobie do kalendarza, bo szybciutkie wiadomości, żeby za dużo nie było marudzenia. C P I już mówiłem, a dla tych, co nie oglądali ostatnich wiadomości, dziesięć przecinek osiem w Polsce kontra jedenaście prognozy, więc lepiej niż prognozy. W czwartek zmiana pozarolniczego zatrudnienia też lepiej, prawie dwukrotnie lepiej, trzysta dwadzieścia cztery tysiące kontra sto osiemdziesiąt dziewięć. Zapasy ropy naftowej minus siedemnaście tysięcy. Przepraszam, minus siedemnaście milionów. Decyzja w sprawie stóp procentowych w Wielkiej Brytanii pięć dwadzieścia pięć do prognozy pięć dwadzieścia pięć, więc podniesione też o dwadzieścia pięć punktów bazowych, więc możemy zauważyć, że wszystkie banki centralne na świecie idą podobnym tokiem. Podobno, e, oczywiście w zależności od ich gospodarki są różne te stopy procentowe, jednak podobnie zwalniają rytm, podobnie e, reagują. No i nic nadzwyczajnego, bo tam mamy też ten obrót pozabankowy, poza mm, pożyczek bankowych i oni wszystkie muszą jakoś sobie tutaj razem radzić. Co to jeszcze mieliśmy? A, wskaźniki P M I dla usług w Stanach Zjednoczonych pięćdziesiąt dwa przecinek trzy kontra prognozy pięćdziesiąt dwa przecinek cztery i wskaźniki I S M dla usług też w Stanach pięćdziesiąt dwa przecinek siedem kontra prognozy pięćdziesiąt trzy. Więc tutaj tak przeciętnie. No i pod koniec tygodnia będziemy mieli teraz, zakończymy tym piątkiem takie wydarzenie jak przeciętne godzinowe wynagrodzenie o czternastej trzydzieści, zmiana zatrudnienia w sektorach pozarolniczych i stopa bezrobocia, najważniejszy w sumie z tych wszystkich tutaj, z tych wszystkich składników, z tych wszystkich informacji, które będziemy mieli kończącą. Tak naprawdę mm, ciekawy jestem, co Fed będzie robił. Ta stopa bezrobocia pewnie już nie będzie miała jakiegoś większego wpływu, jeżeli ta inflacja hamuje. Mm, ciekawy, jak dla mnie możliwe jest, ja, ja obstawiam, że siedemdziesiąt procent, że już Fed przez, zakończył podnoszenie stóp procentowych, oczywiście jeżeli się nic złego nie wydarzy. No i dobrze. Przechodzimy do wiadomości. Wiadomości naj, no najlepiej rozpoczniemy sobie od halvingu Litecoina, który miał miejsce drugiego sierpnia.
Po e, samym halvingu tutaj jest taki tytuł, że, to, że jest efekt zaskakujący, że cena nam spadła, ale moi drodzy, osoby, które obserwują mm, halvingi, no to można by było zerknąć, że często ta cena po halvingu spada, dopiero po okresie, kiedy to wszystko się wysprzeda, e, kiedy tej podaży zabraknie dla popytu, dopiero wtedy te ceny zaczynają rosnąć. Tak samo jest w Bitcoinie. Halving Litecoina jest bardzo mało znaczący w porównaniu do całej branży. E, Oczywiście może lekko podnieść ceny w przeciągu tego pół roku, roku na Litecoinie, bo jednak zabraknie tych Litecoinów, nie będzie tyle sprzedawanych na rynku. Przy utrzymaniu chociażby popytu cena powinna iść do góry. Jednak tak czy siak tu potrzeba czasu, tak? Zawsze potrzeba czasu, żeby górnicy, które mają rezerwy, żeby mogli je wysprzedać, osoby, które chcą sprzedać, żeby, no wiecie, o co chodzi, doskonale ten przepływ nie jest tak, że następuje halving i nagle jest niedobór, tak? Ten niedobór, wart, niedobór danego towaru, czy tam w tym, no w tym przypadku tego coina wystąpi dopiero po czasie, musi minąć czas. No dobra, lecimy sobie dalej do nowych procesorów Intela. Mamy tu taki tytuł, że zrewolucjonalizuje sztuczną inteligencję. O co chodzi? Chodzi o to, że teraz musimy nieustannie liczyć na to obliczenia w chmurze postawione na innych komputerach. Jeżeli dużo osób nam się zrzuci, to mm, no, czekacie długo na odpowiedzi. Ja osobiście mam taką wizję, że w przyszłości może nawet partnerów nie będziemy mieli, bo robotom, z robotami będziemy się łączyć za jakieś sto lat, bo będzie taki ci nie marudził, będzie ci pomagał we wszystkim i możliwe, że nawet będzie miał w sobie inkubator. To jest trochę straszne i dziwne, ale tak jest bardzo duża szansa, że tak może coś się stać. W każdym razie, wracając tutaj do naszych czasów, e, chodzi o sztuczną inteligencję, modele sztucznej inteligencji stawiane po prostu lokalnie, żeby no, nie było tych obciążeń, tych lagów co chwilę i, i tym podobne. I tutaj w tym mają powstawać właśnie nowe procesory. Tu od A M D już mamy akcelerator graficzny, e, który jest testowany i niby dobrze sobie radzi. E, Jak dla mnie prawdziwa sztuczna inteligencja e, słabo może sobie poradzić na takich systemach, jakie my mamy. Myślę, że sieć neuronowa tutaj by była najbardziej odpowiednia, a do tego nam dużo brakuje. E, tutaj bardzo fajny artykuł na BeInCrypto, spiralne cykle Bitcoina, e, cztery lata, trzy fazy, powracające fraktale. E, warto się zapoznać, e, bo ogólnie ja mało mówię o cykliczności Bitcoina, bo dla mnie to już jest takie jak, nie wiem, jak ruch planet, czyli coś oczywistego, mm, ale możliwe, że osoby, które nowe trafiają na kanał, powinny sobie przeanalizować, żeby uwierzyć, co tutaj się dzieje z tym Bitcoinem, jak on chodzi, jak w zegarku i jak te cykle mają bardzo dużo do powiedzenia, tak? Więc warto przeczytać tutaj, tu jest całkowicie inne spojrzenie na te cykle, ale ogólnie chodzi o to samo, więc warto przeczytać. Dobra, lecimy sobie do Binance, który tutaj uruchomił kolejny launch pool, Cyber Network, czyli tutaj co widzieliśmy, że jest wyszukiwany, nic nadzwyczajnego. Wzrost płacy minimalnej od stycznia. Tutaj no niestety znowu podwyżka płacy minimalnej. Stety i niestety, bo tutaj nie jest taka prosta odpowiedź, czy to jest dobre i niedobre. Jeżeli byśmy się trzymali takiego twardego kapitalizmu, to jest oczywiście niedobre. Ale jeżeli będziemy się trzymać tego, że jest niszczona złotówka, to jak nie podniesiecie tej płacy minimalnej, to jak dla mnie w ogóle płaca minimalna nie powinna tutaj istnieć. Jeżeli się zgadza osoba na jakąś stawkę, a ty jako przedsiębiorca jesteś w stanie tylko taką zaproponować, a znajdziesz osoby, które chcą za taką pracować, no to tak powinno być, nie? Według mnie oczywiście, e, dobra, nie będę tutaj już tego komentował, w każdym razie będzie kolejna stawka, według tutaj, teraz mieliśmy trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt i trzy tysiące sześćset w drugim połowie zmiana, a teraz ma być, mm, wypowiedź wyniesie cztery tysiące trzysta, tak? Od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku najmniejsze kwoty w ujęciu brutto, jaką pracodawca będzie zobligowany wypłacić pracownikowi, będzie to aż cztery tysiące czterysta, aż, aż, no aż w porównaniu do tego, że niektóre prace uważam, że nie zasługują na takie wypłaty, a niektóre prace zasługują na o wiele większe wypłaty, a niestety yy, wiadomo, że jak jesteś przedsiębiorcą, to chcesz yy, dać pracownikowi jak najmniej, w cudzysłowie, bo jeżeli on ci przynosi jakieś duże dochody, to oczywiście zależy wszystko od człowieka, ale powinno się szanować takich ludzi i, i wypłacać im więcej. No dobra, lecimy sobie dalej. MicroStrategy sprzedaje akcje, aby kupić więcej bitcoinów, czyli nic nadzwyczajnego, jednak mamy tu ważną informację, że w tych drugim kwartale dochód netto wyniósł w wysokości dwadzieścia dwa przecinek dwa miliona dolarów w porównaniu do zeszłorocznych jeden przecinek jeden miliarda dolarów straty. Ta, tylko że ta strata tam dziwnie była rozpisana, bo tam, jak dobrze pamiętam, były liczone te bitcoiny w nietrwałej stracie, bo przecież nie były sprzedawane, no ale nieważne. W każdym razie fajnie, że tutaj zaczynają z powrotem zarabiać, chcą sprzedać do siedemset pięćdziesiąt milionów dolarów akcji zwykłej klasy A, aby dokupić więcej bitcoinów. I to nie jest nic nadzwyczajnego, mamy okres akumulacji, myślę, że dużo osób będzie tak robiło i drobni przedsiębiorcy, inwestorzy jak my będziemy sobie tutaj, przynajmniej ja będę sobie tutaj dokładał jeszcze jakieś szczątki bitcoinów, żeby tutaj dozbierać może jeszcze kilka, a wielcy będą chcieli setki, tysiące dokładać bitcoinów. I to wszystko może spowodować powolny wzrost nam ceny, oczywiście bez jakichś wielkich wystrzałów. I tutaj właśnie mieliśmy tą spekulację, że gdzie to było, że według cyklów to ta cena do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego tutaj powinna dojść do, do gdzieś do A T H, tam do sześćdziesięciu tysięcy. Zazwyczaj tak było, Do koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego jest to bardzo możliwe, bo jesteśmy wtedy już pół roku ponad za halvingiem Bitcoina i wtedy się zaczynały już takie pierwsze rajdy. W tym, w tym cyklu widzieliśmy troszeczkę wcześniej większy rajd, dlatego potem też mieliśmy podwójne szczyty, znaczy nie tylko dlatego, ale to też wpłynęło. Ciekawe, jak będzie w tym przypadku. W tym przypadku w ogóle może być inaczej, bo jeżeli naprawdę wejdzie nam ten E T F, to może zastać tutaj też sporo gotówy. No i może być bardzo ciekawie i może nam się w ogóle szybciej cykl skończyć niż, niż to wszystko było planowane, ale oczywiście jeżeli to będzie przedłużane, to też może to inaczej wyglądać. Dobra, w każdym razie widzimy Adriana Zduńczyka, czyli znanego w naszej społeczności kryptowalutowej CryptoBearda w Forbesie trzydzieści under trzydzieści, czyli trzydzieści najbardziej wpływowych osób w blockchainie poniżej trzydziestu lat, chyba to tak powinno być. W każdym razie fajnie, to jest portugalskie wydanie, tylko podkreślimy tego magazynu i fajnie, że Polak tam się znalazł. Podobno ma bardzo duży wpływ na cały rynek krypto. No i fajnie. Dobra, lecimy sobie do innych wiadomości, bo mieszkaniec Nowego Jorku Eli Lichtenstein, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, przyznaje się byciem hakerem Bitfinex i tutaj razem ze swoją żoną, panią Morgan, za włamania z dwa tysiące szesnastego roku i tutaj sprawa będzie oczywiście w toku. Dalej lecimy sobie do firmy Elona, czyli Exa, który tutaj szuka, czekajcie, zjedziemy sobie niżej, szuka giganta danych finansowych do zbudowania centrum handlowego w aplikacji. I to jest bardzo ciekawe, co to za centrum handlowe miałoby być, czy to będzie trading, nie wiem, czy po prostu wymiana krypto, czy wymiana nawet do akcji. To by było bardzo ciekawe, co by Elon by tutaj chciał zrobić. Na pewno by było na rękę mu, żeby jego własna aplikacja promowała wymianę akcji, ponieważ sam ma firmy wyprowadzone na giełdy, a tym samym by mógł promować własne, własne akcje. Ciekawe, ciekawe co, co tutaj się będzie działo. To też Elon też doskonale pewnie wie, co będzie robił. Sprawdził sobie na tym, jak przy dobrym dobrym otoczeniu wrzucił płatności na Tesle bitcoinami, jak zobaczył, jak zareagował na to rynek, więc teraz może zrobić coś podobnego, tylko grubszego. Jestem ciekawy właśnie, czy to właśnie tak nie będzie wyglądało, że na przykład za półtora roku, kiedy już ten trend się rozpocznie taki odpowiedni. Oczywiście my tak wszyscy mówimy, że jakby miało być, ale są możliwości, że w ogóle nie będzie hossy, są możliwości, że pójdziemy bokiem, a są możliwości, że możemy spadać, tak? Tylko zazwyczaj przez ostatnie dwanaście lat Bitcoin chodził jak w zegarku, oczywiście zmniejszając swoją siłę wzrostów, co jest naturalne po samym market capie, ponieważ jest coraz większy. I dlatego ja cały czas jestem nastawiony, że tak powinno być, ale obstawiam to na osiemdziesiąt pięć procent, więc dość wysoko. I tak czy siak to jest zawsze zakład samym z sobą, z rynkiem, tak? I każdy sam powinien też to tak traktować, jeżeli gdzieś inwestujecie, to robicie zakłady samym sobą z rynkiem. No i na koniec właśnie Curve DAO, który właśnie miał e, lukę, haka, czy tam zwał jak zwał, e, i teraz ma, ma problemy z tym, żeby nie zostało, nie poleciały kaskadowe likwidacje, bo tutaj by mogło być grubo. Mm, założyciel miał pożyczkę typu stablecoin w wysokości stu milionów dolarów, wykorzystując własne zasoby Curve jako zabezpieczenie. W ciągu ostatnich dni próbował zmniejszyć swoją pozycję kredytową. No i teraz większe, więcej, wiele <laughs> osób będzie próbowało zmniejszyć swoje pozycje kredytowe, aby tutaj nie zostało to e, zlikwidowane. Tu ogólnie może powstać większy problem, dlatego też widzieliśmy, że Curve DAO jest... Tutaj mamy ogólnie ten mechanizm także, który troszeczkę mi przypomina, gdzie tu mamy Curve U S D, wykorzystuje mechanizm utrzymania swojego P E G u, zwanego algorytmem P E G Keeper, który zarządza stopą procentową i wskaźnikiem likwidacji w oparciu o podaż i popyt stablecoina w celu utrzymania jego wartości. To brzmi dokładnie prawie jak Luna i U S T, nie? Czyli że jedno zamieniało się do, do drugiego, żeby po prostu utrzymać P E G a i, i ciekawe, czy ten system też się nie, nie wysypie, a to by było takie naturalne, nie? Już jak po tylu e, rzeczach mm, przeszliśmy. W każdym razie tutaj by poleciała duża likwidacja i myślę, że Ether by mógł najbardziej utrzymać niż Bitcoin, bo Bitcoin za bardzo w tym systemie tutaj nie będzie miał, no chyba że są pozostawiane te zwrapowane bitcoiny, to w sumie e, faktycznie tak, żeby mógł e, oberwać. Dobra, moi drodzy, lecimy już do analizy, aby nie przedłużać. Bitcoin przetransferował w ostatnich dwudziestu czterech godzinach trzy przecinek jeden miliarda dolarów. Hash rate sieci podchodzi nam aż po czterysta, trzysta dziewięćdziesiąt pięć egzahaszy. Więc tutaj mamy ładnie dwanaście satoshi za byte, czyli to jest około pięćdziesiąt trzy centów za transakcję, jedną transakcję. Pamiętajcie, że jak składacie sobie bitcoiny jakimiś szczątkami, to jakbyście będziecie je wypłacać, to będziecie mieli więcej wejść, wyjść, bo powiedzmy jak sobie wrzuciliście pięć po zero dwa, a będziecie chcieli wypłacić zero jeden, w sensie jeden, tak, no rozumiecie, pięć zero dwa i chcecie wypłacić całego bitcoina, no to będziecie mieli pięć wejść i, i wtedy ta opłata transakcyjna, gdyby było na przykład po dwadzieścia dolarów, to możecie zabulić dwadzieścia dolarów razy pięć, sto dolarów. E, dlatego warto w takich czasach sobie przesłać bitcoina do samego siebie, tak? E, na przykład, nie wiem, po minimum takie, co będziecie sprzedawać. Jak na przykład macie całego bitcoina złożonego ze szczątek, to ja bym powysyłał sobie na przykład po zero dwa, bo na przykład nie planuję na raz sprzedać więcej niż zero dwa, a wtedy przez, przynajmniej nie będę ponosił e, więcej kosztów, bo ja też nie jestem osobą, która lubi wysyłać e, cały swój majątek jednym przelewem, bo wystarczy wtedy jedna pomyłka i jesteś wyzerowany, tak? Nigdy w życiu tak nie robię mm, i, i zawsze staram się właśnie to rozkładać na więcej transakcji. Dobra, lecimy sobie do B R C dwadzieścia, bo dawno nie zaglądaliśmy. Widzimy, że tutaj mamy jeden miliard sto siedemnaście milionów dolarów kapitalizacji. Tutaj no te trzy ostatnie cera, nie patrzcie, bo to są setne, więc one są troszeczkę tutaj źle zaznaczone, bo to wygląda, jakby był jeden bilion, ale oczywiście wiemy, że tak nie jest. Tak samo z wolumenem mamy tylko trzydzieści jeden milionów. Większość tego wolumenu, bo siedemnaście milionów generuje cały czas Ordi. Ciekawe tutaj się będzie działo. Wielki szał był. Ja tam wrzuciłem, no już dość późno, bo olałem na początku temat, jak zazwyczaj się dzieje, tysiąc złotych, z niego teraz zostało około czterysta pięćdziesiąt złotych, więc i tak się zdziwiłem, bo dopiero teraz to sprawdziłem. Myślałem, że sporo tam mniej, bardziej się wyzerowało tego kapitału, no i oczywiście zostawiam to wszystko do hossy. Można sobie mintować takie rzeczy teraz, kiedy Bitcoin jest tani, jakieś tam spekulacyjnie, bo wtedy, kiedy była ten hype, to samy mint cię kosztował po pięćdziesiąt sto złotych, więc się już nie opłacało w ogóle tego dalej ruszać. W ostatnich dwudziestu czterech godzinach zostało wy-, wypalonych trzysta pięćdziesiąt eterów, hash, nie hash rate, tylko mm, opłaty transakcyjne na sieci Ethereum wynoszą dwadzieścia osiem gwei, więc tutaj jest taki standardzik w tej, w tej, w tej bessie około trzydzieści gwei to jest taki standard, jeżeli chcemy tanio, żeby było, to jest około czternaście gwei, na drożej to wiadomo wszystko powyżej czterdziestu. Także na giełdy wpływa nam dziesięć tysięcy trzysta bitcoinów i aż pięćdziesiąt tysięcy etherów nam wpływa na giełdy i sto piętnaście milionów w stabilnych walutach. Zobaczymy sobie jeszcze właśnie, co robią górnicy, bo mamy tutaj ostatnio, może sobie to odświeżmy, bo ostatnio wiemy doskonale, że górnicy dość dużo bitcoinów sprzedawali. Poszukajmy sobie ten wykres, można sobie zatrzymać, jak interesują Was inne, mm, inne. O, tutaj mamy rezerwy, rezerwy minerów, a tutaj mamy ich sprzedaż i zobaczcie, tutaj była ona dość spora i zawsze schodzi się ta sprzedaż właśnie z dumpem, to idealnie tutaj właśnie widać. Mm, ostatnią dużą sprzedaż mieliśmy pierwszego sierpnia, taką większą, a teraz mamy troszeczkę już to uspokojone. W każdym razie, zobaczcie, tutaj te słupki są dość wysokie, a cena idzie płasko. To też cały czas nam mówi, że ktoś to, ktoś to skupuje, że jest tutaj, jest to odbierane, bo jeżeli górnicy, może sobie cofnijmy, to zobaczycie na długim wykresie, w sensie historycznie jak to wygląda, że te słupki nie są wcale małe, tak? One są większe niż na przykład tu na hossie były te sprzedaże, więc górnicy jak się wysprzedają. Tylko tak, ogólnie to jest pozytywne, bo jeżeli górnicy się teraz wysprzedadzą z większości swoich krypto, a nie dziwię się, bo oni chcą zabezpieczyć najbliższy rok, dwa na prąd, żeby po prostu mogli się utrzymać, kiedy powiedzmy Bitcoin spadnie, a Bitcoin w tamtym cyklu w listopadzie jeszcze potrafił spaść po trzydzieści procent.
Procent od wybicia szczytów, czyli to tak jakbyśmy teraz spadli z powrotem na dwadzieścia tysięcy, a rentowność już produkcji Bitcoina wychodzi około osiemnastu chyba tysięcy dolarów za sztukę, więc im się nie dziwię, że chcą się zabezpieczyć, ale to w przyszłości nam da, że nie będą w przyszłości mieli już tyle bitcoinów, w szczególności po halvingu, tak, bo im spadnie produkcja, no i to wszystko może nam wpłynąć oczywiście na cenę, no i oczywiście wpływa. Na koniec jeszcze sobie zobaczmy, bo mamy aktualizację, ile posiadają różne instytucje bitcoinów. Mamy aktualizację z pierwszego sierpnia. Całość w firmach mamy dziewięć przecinek dwadzieścia jeden procent z total supply, czyli tych bitcoinów, które nawet nie są jeszcze wykopane. Wartość pięćdziesiąt sześć miliardów dolarów, ilość jeden milion dziewięćset trzydzieści cztery tysiące bitcoinów. Najwięcej w publicznych firmach ma oczywiście MicroStrategy, to jest sto pięćdziesiąt dwa przecinek osiem tysiąca bitcoinów. Później mamy Później na trzecim miejscu z takich ważniejszych, co tutaj widzimy, to jest Tesla, dziesięć tysięcy siedemset dwadzieścia pięć bitcoinów, więc widzimy, cały czas nie sprzedają. Można sobie oczywiście przejrzeć i zobaczyć tutaj, jakie krypto mają, e, jakie projekty posiadają bitcoiny oficjalnie. Jak przejdziemy do krajów, to U S A ma aż dwieście siedem tysięcy bitcoinów, które sobie tam powoli trochę puszcza. Ale tak czy siak dobrym ruchem by było, gdyby sobie zatrzymali te bitcoiny. Chiny podobnie, tysiąc sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące, Ukraina czterdzieści sześć cały czas, Salwador dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden, Finlandia niecałe dwa tysiące, Georgia sześćdziesiąt sześć sztuk. Ciekawe. Czyli w krajach mamy prawie pół miliona, więc nie jest tak źle. Ciekawe, ile krajów skupuje to potajemnie, jeszcze nie wychodząc, bo ja myślę, że w przyszłości jakieś banki centralne, kiedy to już się stanie takie bardziej naturalne, że bank centralny posiada jakieś bitcoiny, to wyskoczy nam i powie, a my jednak tutaj mamy troszeczkę bitcoinów, nie? Fajnie by było, żeby taka Polska była takim krajem, bo jednak te usługi elektroniczne w Polsce stoją na dość wysokim poziomie. Szkoda, że nasz ba- bank centralny nie stoi na takim poziomie. Poczta Polska by mogła uczyć, jak tam N B K miałby robić <laughs> pod względem krypto i, i, i naciskać, żeby pokupowali chociaż, nie wiem, nawet tysiąc jakby kupowali na rok, to, to by było super. E, dobra, lecimy sobie teraz do prywatnych e, firm. No i tutaj na pierwszym miejscu M T Gox, gdzie portfele ich stoją od dwa tysiące osiemnastego roku. E, warto sobie obserwować. My w sumie w tych wiadomościach obserwujemy sobie raz na kilka dni. E, M T Gox dwieście tysięcy, Block One sto czterdzieści tysięcy, Tether Holding pięćdziesiąt trzy tysiące, oficjalnie Tether Holding tyle ma i Tezos Foundation siedemnaście i pół tysiąca. U Tezosa nie spadają te bitcoiny, więc ich nie przepieprzają. E, mieliśmy jeszcze Lisk ma też dwa tysiące bitcoinów, więc tak teoretycznie jakbyśmy spojrzeli, to i Lisk, i Tether, i przepraszam, i Tezos, no i Tether też w sumie są zabezpieczone, nie? Tylko że Tether to ma dużo, <laughs> dużo zobowiązań, gdyby ktoś chciał wypłacać te Tethery.
A Tezos i Lisk to teoretycznie nie są takie złe projekty, mimo że są zapomniane, ale widzimy, tu oficjalnie możemy sprawdzić, ile mają bitcoinów, można by było przeliczyć, jakie mają koszty i zobaczyć, na ile tych bitcoinów działania by im jeszcze wystarczyło, więc e, jakby się tak na to spojrzało, on ma, robią swoje po cichu i ja to tak widzę. Bo może jeszcze nawet nie mam tych coinów zakupionych, ale analizując sobie tą tabelkę, tak mi to przychodzi do głowy. E T F-y, Bitcoiny, Grayscale oczywiście sześćset czterdzieści trzy tysiące i to w tamtą hossę to tak naprawdę podnosiło, bo Grayscale skupowało wszystkie bitcoiny, które były wykupywane i sprzedawane na jeden dzień. Był taki okres. A teraz wszyscy się zastanawiają, czy Grayscale tego nie zrzuci. No zobaczymy, co tutaj się stanie. Zobaczymy w szczególności, jak E T F powstanie. Tutaj mamy jakiś Purpose Bitcoin E T F dwadzieścia pięć tysięcy. No i tak to wygląda. No i to tyle. Dobra, tutaj szybciutko sobie przeanalizowaliśmy firmy. Mam nadzieję, że wybaczycie, że się rozgadałem. Przejdźmy sobie na NetFlow. Tutaj nie widzimy nic nadzwyczajnego, może tylko Ether i Bitcoin się pojawia, czyli standardzik. Wolumen na futuresach siedemdziesiąt siedem miliardów dolarów. Są wakacje, więc też troszeczkę rynek jest ospały. Strach i chciwość pięćdziesiąt dwa, jest to neutral. Tak wygląda token unlock. Tak wyglądają poziomy, gdzie widzimy aż osiemnaście tysięcy bitcoinów na sprzedaż przy trzydziestu tysiącach, więc tu już spora ściana, a przy dwudziestu ośmiu tysiącach też niecałe siedemnaście tysięcy, bo szesnaście sześćset. Troszeczkę wyżej na dwudziestu dziewięciu tysiącach mamy cztery tysiące siedemset bitcoinów na sprzedaż. No i dobra, na koniec zachęcam Cię na wejście na kryptoanonim kropka p l, gdzie znajdziesz właśnie narzędzia, z których korzystam. Znajdziesz także książki, które warto przeczytać. E, narzędzia można sobie tutaj zerknąć, jeżeli na przykład poszukujecie też, jak przeskanować jakiegoś wirusa albo coś, to sobie to możecie wejść. Tutaj nie macie żadnych linków afiliacyjnych. Jedyny link afiliacyjny, jakiego używam, jest to od partnera kanału, czyli MEXC, i przypominam, że warto zarejestrować sobie konto bez K Y C do handlu. Oczywiście nie sprzedacie tam krypto do fiatów, ale krypto, krypto jak najbardziej sobie potradujecie i też bez jakichś wielkich prowizji. No dobra, dzięki wielkie, życzę Wam miłego całego weekendu, słyszymy się najprawdopodobniej w poniedziałek i hej, pozdrawiam!
Sponsorem odcinka była giełda MEXC, która oferuje najniższe opłaty transakcyjne ze wszystkich giełd. Serdecznie Cię zapraszam.